Słuchajcie, to jest nie do uwierzenia. Nie do uwierzenia, jak ten czas szybko płynie. To już 17. raz, kiedy spotkamy się w tym roku na targach franczyzy. Dlatego zaprosiliśmy równolatków, rówieśników targów franczyzy, dwoje siedemnastolatków, żeby nam opowiedzieli, czy wśród tych marzeń i planów, które teraz snują, jest może też marzenie założenia własnej firmy. Zobaczcie. Słuchajcie, macie po 17 lat, to jest czas, kiedy się zaczyna planować, jak będzie wyglądało wasze życie. Powiedzcie, czy w tych planach mieści się też własny biznes? Zosia?
No, w jakiejś przyszłości na pewno to rozważałam. Ja osobiście mam plan, żeby pójść na prawo i najpierw chciałabym zgarnąć jakieś doświadczenie i być taka przekonana, że faktycznie to jest to, co chciałabym robić, i wtedy myślę, że rozważę otworzenie własnej kancelarii.
Słyszałem, że robisz jakiś mały handel w internecie. Czy da się zrobić własny biznes w internecie?
Tak, zdecydowanie, bo teraz młodzież, my jakby większość naszego życia toczy się właśnie tam w internecie. Każdy chce dobrze wyglądać, pochwalić się czymś i właśnie taka branża ubraniowa, jakaś moda to jest na pewno bardzo dobry pomysł.